Chwała Panu Bogu. Drodzy bracia i siostry, dzisiejsze słowo wstępne poświęcę zagadnieniu dosyć trudnemu, bardzo dzisiaj nierozumianemu i wywołującemu dużo emocji i sporów. Tak więc temat dzisiejszego słowa będzie poświęcony na udzieleniu odpowiedzi w oparciu o Słowo Boże na takie oto pytanie. Czy zbawienie jest przez wiarę, czy przez uczynki? Zdaję sobie sprawę z tego, że nie da się to, tego w paru zdaniach rozwinąć dokładnie tego tematu, ponieważ jest to zagadnienie idealne na kazanie, albo nawet kilka kazań, ale niech ta mała aplikacja tego tematu zachęci nas do głębszego zastanowienia się nad tym, jak dzisiaj my sami rozumiemy tę kwestię, a jak przedstawia to nieomylne, natchnione Duchem Świętym Słowo Boże. Wracając do pytania, czy zbawienie otrzymujemy dzięki wierze, czy przez uczynki, musimy pamiętać o tym, że było ono jednym z ważniejszych, a być może najważniejszych w całej teologii chrześcijańskiej. Dało ono początek reformacji, było przyczyną rozpadu i przysłowiowej burzy w Kościele katolickim, jak i protestanckim. Do dzisiaj wywołuje wiele sporów, nieporozumień wynikających ze złego zrozumienia Pisma Świętego. Jak dobrze już wiecie, od dziecka byłem wychowany i prowadzony w wierze Kościoła katolickiego, które, jak wiemy, duży nacisk w kwestii zbawienia stawia na uczynkowość. Owszem, religia rzymskokatolicka mówi o tym, że do zbawienia potrzebna jest wiara, ale zaraz potem dodaje uczynki w postaci nakazów i obowiązków, które człowiek zobowiązany jest wypełniać, aby móc uzyskać zbawienie. Dlatego jako katolik musiałem wierzyć w takie rzeczy jak nieomylność papieża oraz że reprezentuje Chrystusa na ziemi, wierzyć w czyściec i odpusty. Musiałem zachowywać i wypełniać wiele sakramentów podtrzymujących łaskę, wierzyć w niepokalane poczęcie i w niebowstąpienie Marii, wierzyć, że kapłan nazwany jest Alter Christus, czyli drugim Chrystusem, ma prawo przebaczać grzechy i udzielać pokuty przez sakrament spowiedzi, wierzyć w przeistoczenie chleba i wina w rzeczywiste ciało i krew Chrystusa, wierzyć w wiele innych obrzydliwych i demonicznych praktyk ustanowionych przez ten Kościół. Oczywiście nieprzestrzeganie czy brak wiary w postanowienia i nakazy tego Kościoła grozi, jak sam twierdzi, wypadnięciem z łaski. Jednak dzięki Bożej łasce wiary i nawróceniu danym od Boga mogłem zrozumieć, jak bardzo religia rzymskokatolicka bezcześci i umniejsza skuteczności jedynej pełnej ofiary Jezusa Chrystusa.
Dzisiejsze spory i kłótnie w kwestii tego, czy zbawienie jest jedynie przez wiarę, czy przez uczynki, wynikają, jak dobrze wiemy, ze złego zrozumienia Pisma Świętego i często spowodowane są tak zwanymi kolejnami religijnymi pozostawionymi po wszelkiej maści religiach, czy też kościołach zwodniczo nazywających się biblijnymi. Bardzo często zestawia się przeciwko sobie nauki apostoła Pawła w jego listach do Rzymian, Galacjan czy Efezjan z nauką świętego Jakuba zawartą w jego liście. Niektórzy widzą różnicę między naukami Pawła, głoszącym o zbawieniu jedynie wtedy, kiedy uwierzymy, a Jakubem, który nauczał o zbawieniu z wiary i uczynków. Wiedząc o tym, że Biblia w żaden sposób nie jest sobie przeciwstawna i zawsze jest spójna w swoim nauczaniu i treści, zobaczymy, jak należy poprawnie rozumieć nauki zarówno Pawła, jak i Jakuba. Zatem przejdźmy do tego, jak Paweł w swoich naukach przedstawia prawdę o nauce o zbawieniu, gdzie w liście do Efezjan w rozdziale drugim, są to wersety od osiem do dziewięciu, mówi dobrze znane nam już słowa. To jest list do Efezjan, rozdział drugi, werset od osiem do dziewięciu. Tutaj cytuję. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. I to nie jest z was, jest to dar Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Paweł, wypowiadając te słowa, chciał podkreślić, że dzięki Bożej łasce wiary człowiek nią obdarowany fundamentalnie zmienia swoje życie i dzięki wierze całą ufność w kwestii zbawienia pokłada w Jezusie Chrystusie, który oddał swoje życie na krzyżu za grzechy wybranych. Tak jak opisuje to w drugim liście do Koryntian, piąty rozdział, werset siedemnasty. Drugi list do Koryntian, piąty rozdział, werset siedemnasty. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. To, co stare, przeminęło. Oto wszystko stało się nowe. Dopiero jako nowe stworzenie człowiek obdarowany Bożą łaską wiary, w którym mieszka Duch Święty, jest w stanie wydawać dobre owoce wiary, o których mowa jest w liście do Galacjan, rozdział piąty, wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego. To jest list do Galacjan, rozdział piąty, werset od dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego. I Paweł mówi tam takie słowa. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wiara, łagodność, powściągliwość. Przeciwko takim nie ma prawa. Mowa jest tutaj o wszelkich uczynkach, które ludzie dokonują w ślepej gorliwości, udawaniu dobrych intencji, czy krótko mówiąc, Paweł wymienia tu dobre uczynki, które są dokonane w posłuszeństwie Bożym przykazaniom i tylko one są dowodem prawdziwej i żywej wiary. Zatem z jakich uczynków, o których mówi Paweł w liście do Efezjan, rozdział drugi, werset dziewiąty, człowiek nie będzie zbawiony, czy inaczej mówiąc usprawiedliwiony?
poprzez wypełnianie religijnych nakazów i praktyk, które w żaden sposób nie mogą podobać się Bogu. Odpowiedzią apostoła Pawła na ślepą uczynkowość i gorliwe wypełnianie prawa mojżeszowego przez społeczność Galacjan, głównie pochodzenia żydowskiego, było napomnienie, które wystosował w liście do Galacjan, rozdział drugi, werset szesnasty. To jest list do Galacjan, rozdział drugi, werset szesnasty. Tutaj cytuję te słowa. Wiedząc, że człowiek nie jest usprawiedliwiony z uczynków prawa, ale przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I my uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa, abyśmy byli usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków prawa. Dlatego, że z uczynków prawa nie będzie usprawiedliwione żadne ciało. Przejdźmy teraz, drodzy bracia, do nauczania Jakuba, który w swoim liście w rozdziale drugim, wersecie dwudziestym czwartym mówi takie oto słowa. To jest list do Jakuba, rozdział drugi, werset dwudziesty czwarty. Są tam takie słowa. Widzicie więc, że człowiek zostaje usprawiedliwiony z uczynków, a nie tylko z wiary. Tym właśnie wersetem, często wyrwanym z kontekstu, ludzie posługują się, aby, aby dać uzasadnienie i celowość wypełniania różnych religijnych uczynków, aby przez ich często gorliwe i sumienne wypełnianie osiągnąć zbawienie. Jednak Jakubowi chodzi dokładnie o to, o czym nauczał sam apostoł Paweł, wyraźnie akceptując to, że prawdziwą wiarę, którą Bóg daje człowiekowi, wyróżniają dobre uczynki wynikające z posłuszeństwa Bożym przykazaniom, o czym Jakub pisze w swoim liście w rozdziale drugim, werset ósmy. To jest drugi rozdział, werset ósmy, list do Jakuba. A jeśli wypełniacie królewskie prawo zgodnie z Pismem, będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie, dobrze czynicie. Jakub w swoich naukach gani i poucza tych ludzi, którzy często chełpiąc się, podkreślali, że mają wiarę, jednak swoim zachowaniem czy postępowaniem w żaden sposób nie mogli tego poświadczyć, nieraz przyczyniając się do szerzenia zgorszeń czy rozłamów w Kościele. Dlatego warto przypomnieć tu słowa z listu Jakuba z drugiego rozdziału, są to wersety od dziewiętnaście i dwadzieścia. To jest drugi rozdział, werset dziewiętnaście i dwadzieścia. Ty wierzysz, że jest jeden Bóg i dobrze czynisz. Demony także wierzą i drżą. Czy chcesz się przekonać, marny człowieku, że wiara bez uczynków jest martwa? Podsumowując i zestawiając ze sobą nauki Pawła i Jakuba, wyraźnie widzimy, że nie mają oni odmiennego zdania co do nauki o zbawieniu.
Przedstawiają oni ten sam problem z dwóch różnych perspektyw. Paweł podkreśla fakt o tym, że usprawiedliwienie jest jedynie dzięki wierze, natomiast Jakub podkreśla, że owocem prawdziwej wiary danej od Boga są dobre uczynki, które wynikają z przestrzegania przykazań Bożych. Drodzy bracia i siostry, dziękujmy Panu Bogu za okazane łaski, a w szczególności za łaskę wiary, dzięki której przyjmujemy i zachowujemy słowa żywota wiecznego i jako nowe stworzenie jesteśmy zdolni do dobrych uczynków miłych Bogu. Amen.